Niestety nie mamy pewności, że w 2025 kredyt na start zostanie uruchomiony, ponieważ brak jest większości rządowej. Mieliśmy sytuację związaną z powodzią oraz chociażby informacje odnośnie budżetu Skarbu Państwa. Budżet nie zawiera informacji na temat programu rządowego. Kredyt na start miał wejść już w 2024 roku w czerwcu. Przesunięty został na listopad, następnie na koniec roku, po czym całkowicie zmieniono strukturę ustawy. Jest ona w trakcie realizacji i w trakcie przygotowań na ten moment. Nie mamy żadnych konkretów dotyczących tak naprawdę kwot, tak naprawdę wysokości oprocentowania, czy chociażby terminu, kiedy on wejdzie w życie. Też przez ostatnią sytuację padają słowa, że zostanie wprowadzony najszybciej w marcu 2025 roku, z tym, że jest duży nacisk na to, żeby był to czerwiec, ponieważ wtedy będzie potrzebne tylko 300 milionów złotych, a nie 500 jak w przypadku wejścia go w marcu. Mamy jednak kilka alternatyw również rządowych, które pozwolą nam wziąć kredyt w dniu dzisiejszym, nie posiadając chociażby wkładu własnego. Rodzinny Kredyt Mieszkaniowy jest to program rządowy, który pozwala uzyskać kredyt bez wkładu własnego. Przy okazji daje nam tak zwaną spłatę rodzinną. Spłata rodzinna jest to spłata kapitału kredytu. W przypadku urodzenia się drugiego dziecka jest to 20 tysięcy złotych, w przypadku urodzenia się trzeciego dziecka jest to 60 tysięcy złotych, każdego kolejnego również 20 tysięcy złotych. Na pewno plusem tego programu jest to, że nie mamy ograniczeń związanych z wiekiem kredytobiorcy, tak jak w programie na start, który był w fazie projektu. Następną różnicą również będzie kwota dochodu. Ona również nie ogranicza nas w możliwości uzyskania kredytu z rodzinnego kredytu mieszkaniowego, czyli kredytu bez wkładu własnego, w przeciwieństwie do kredytu na start, który był w fazie projektu. W rodzinnym kredycie mieszkaniowym mamy tylko kilka ograniczeń. Takimi ograniczeniami są na przykład cena za metr kwadratowy na konkretnym obszarze. Dla rejonu świdnickiego i okolic jest to około 9800 zł. Nie możemy być stroną kredytu hipotecznego w ostatnich 36 miesiącach, czy nie możemy posiadać więcej niż 50% udziałów w nieruchomości otrzymanej w inny sposób niż w postaci spadku. W rodzinnym kredycie mieszkaniowym możemy mieć nawet 30% wkładu własnego. Bardzo często korzystając z kredytu Hipotecznego z wkładem 10% oferta jest droższa niż w przypadku kredytu na 20% wkładu własnego. Uwaga, mając 5, 10 czy 15% wkładu własnego również możemy skorzystać z rodzinnego kredytu mieszkaniowego, a ofertę i tak mamy lepszą niż w przypadku 10, a niekiedy niż 20% wkładu własnego.